Liga Mistrzów wkracza w decydującą fazę. Z 32 zespołów zostało już tylko 16, a na początku roku odbędą się pierwsze mecze fazy pucharowej tych elitarnych rozgrywek. Ale pytanie nasuwa się tylko jedno. Kto ostatecznie wygra ten niesamowity bój o piłkarski europejski tron? Czy może niesamowity Bayern Monachium powtórzy sukces zeszłego roku i po raz kolejny na drodze do sukcesu nie przegra ani jednego meczu, a wręcz przeciwnie, wygra wszystkie? No podopieczni Hansiego Flicka na pewno są jednym z większych faworytów, ale do tego grona należy chociażby też Manchester City, czy chociażby Paris Saint-Germain, nie wspominając już o Juventusie, który z Ronaldo wreszcie chce osiągnąć ten historyczny wynik i wreszcie powtórzyć sukces chociażby za czasów Zbigniewa Bońka czy innych zawodników. Co prawda eksperci raczej odrzucają opcję zwycięstwa czy to hiszpańskich, czy to angielskich drużyn, które są aktualnie pogrążone w piłkarskim kryzysie. Co nie zmienia faktu, że Liga Mistrzów rządzi się własnymi prawami i kto wie, czy na końcu nie wygra FC Barcelona czy Manchester United. To wszystko są pytania, na które odpowiedzi znajdziemy w dzisiejszym odcinku, ponieważ dzisiaj przekonamy się, oczywiście za sprawą kart Panini, kto wygra Ligę Mistrzów w sezonie 2020-2021. Zapraszam serdecznie. A tymczasem, moi drodzy, witam was już bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii FIFA 365 2021 i po raz kolejny mamy taki odcinek dość tematyczny. Ostatnio był to odcinek na temat tego, kto jest lepszy, Messi czy Ronaldo. Odcinek przyjął się co prawda słabo, ale wiadomo, karty na tym kanale są dość niszowym contentem i ja się z tym oczywiście pogodziłem. Co nie zmienia faktu, że naprawdę no w dalszym ciągu takie odcinki mają naprawdę moim zdaniem fajną koncepcję, mi się fajnie to nagrywa, więc dopóki jeszcze mam karty, no, które niestety się kończą, ponieważ już boksik dobiega końca. No w każdym razie w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie naprawdę ultimatywną prognozę, kto wygra Ligę Mistrzów w tym sezonie, bo naprawdę jesteśmy po losowaniu już, oczywiście teoretycznie znamy wszystkie pary, ale to nie jest ważne. Nie będę teraz w tym odcinku prognozował, kto wygra w danym meczu 1/8 finału Ligi Mistrzów, bo myślę, że to aż takie ciekawe nie jest, bo my chcemy od razu wiedzieć, kto w czerwcu zasiądzie na piłkarskim tronie Europy i wygra właśnie te rozgrywki. Czy będzie to Barca? Ja jako kibic jestem naprawdę bardzo pesymistyczny po ostatniej klapie, chociażby z Juventusem Turyn 3-0, po prostu resztki mojej nadziei, co umarły, no może nie w 100%, ale na pewno w 99,9%, bo naprawdę to, co się aktualnie dzieje na Camp Nou, to nie są żarty, ale no cóż, karty wszystko powiedzą, no jeśli jakimś cudem Barca jednak by wygrała, no to tak po prostu musi być, moi drodzy, nie ma innej opcji. Ostatnio też ostatni odcinek na temat tego, kto jest najlepszym piłkarzem wszechczasów, też zadecydował i możecie wpaść, jeśli ktoś jeszcze nie widział i zadać sobie pytanie, no kto jest lepszy, Messi czy Ronaldo? Odpowiedź oczywiście znajdziecie na odcinku, a my teraz oczywiście przejdziemy do kart i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jeśli chodzi o zasady odcinka, są naprawdę bardzo proste. Wybieram sobie oczywiście 10 paczek z tego właśnie boksika, więc to jest pierwsza rzecz, jaką robimy. Oczywiście to jest pierwszy krok właśnie w tym odcinku. No boksik niestety jest pusty, czyli dwa boksy poszły niestety już Do śmieci, a bardziej ich opakowanie, ponieważ saszetki oczywiście wszystkie zostały otworzone, więc jestem ciekaw, czy w ogóle wpadnie karta rara, bo to jest taki poboczny cel właśnie tych odcinków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, moi drodzy. No i moi drodzy, oczywiście musimy wybrać faworytów do wygrania Ligi Mistrzów. No i standardowo, oczywiście nie będę brał pod uwagę takich klubów jak chociażby nawet RB Lipsk czy Chelsea. To są zespoły naprawdę, które mogą namieszać, ale ja do grona faworytów ścisłych ich raczej nie widzę. Liczą się zespoły oczywiście z Hiszpanii, czyli Barca mimo wszystko, Real mimo wszystko, Atletico mimo wszystko, Manchester City, Paris Saint-Germain, Juventus Turyn oraz FC Bayern Monachium, czyli to jest, moi drodzy, 7 zespołów. Wiem, no jeśli okaże się na końcu, że wygra Chelsea, RB Leipzig czy Atalanta, no to bardzo mi przykro, najwyraźniej, ale no wydaje mi się, że Panini można zaufać, że oni raczej takiego babola nie strzelą, więc moi drodzy, z tych 7 zespołów musimy wybrać jak największą ilość zawodników i oczywiście zespół, który tych piłkarzy będzie miał najwięcej, wygrywa. Karty specjalne są liczone na dwie bramki, więc zobaczymy, kto ostatecznie zwycięży. Jestem naprawdę bardzo ciekaw. Także oczywiście rozkładamy saszetki, lecimy z tym oczywiście pojedynkiem, bo nie ma co, moi drodzy, teraz przedłużać, bo to wszystko oczywiście trwa, także lecimy. Pierwsza paczka na saszetce znajduje się nie kto inny jak oczywiście Paulito Dybala czy Vinicius Junior, więc otwieramy paczkę i zobaczymy, co wpadnie. No, wstęp był naprawdę bardzo długi, więc chciałbym teraz tą prognozę przeprowadzić w takim dość solidnym tempie, więc lecimy, moi drodzy, oczywiście z pierwszą kartą. Jest to, no, Schalke Ligi Mistrzów raczej nie wygra. Pierwsza sprawa jest taka, że w ogóle w tej Lidze Mistrzów się nie znajdują, więc oczywiście to też są zespoły, które w ogóle w Champions League nie biorą udziału. No i jest Liverpool, zapomniałem o Liverpoolu. No i moi drodzy, no dobra, 8 zespołów, bo zapomniałem kompletnie o Liverpoolu, więc oczywiście również ten zespół się liczy, więc jest oczywiście już pierwszy punkt dla tego zespołu, bo jest to nie kto inny jak Andy Robertson, druga karta i jest to tym razem Bayern Monachium i w tym przypadku mam oczywiście Dawida Alabę i muszę zrobić taki mały porządek, ponieważ te saszetki będę musiał w taki sposób sobie tutaj fajnie ustawić, ponieważ będziemy musieli mieć miejsce właśnie dla tych zespołów, także moi drodzy, jest punkt dla Bayernu Monachium za sprawą Dawida Alaby. Kolejny punkcik jest dla Juventusu Turyn, jest to nie kto inny jak Juan Cuadrado, także dwa punkty dla Bayernu, punkt dla Liverpoolu oraz punkcik właśnie dla zawodnika, nie dla zawodnika, dla zespołu z Piemontu. Lecimy dalej, moi drodzy, jest to oczywiście Clement Lenglet z Barcy, więc to jest kolejny punkt, tym razem dla zespołu z Katalonii. To jest w ogóle szok, że jakikolwiek punkt dla Barcy wpadł. No i na końcu jeszcze Inter Mediolan, którego nawet nie ma w fazie pucharowej Ligi Europy, więc to jest naprawdę śmiech na sali, ale niestety zespół Antonio Conte w ogóle się nie zakwalifikował nawet do Ligi Europy. To jest totalna plajta dla tego zespołu, więc absolutnie nie ma innego na to wytłumaczenia. Lecimy dalej, to jest Rodrigo i to jest, moi drodzy, bramka oczywiście dla Manchesteru City. Po raz kolejny mamy Barcelonę, dwie bramki, w tym przypadku jest to nie kto inny jak Antoine Griezmann. No ostatnio gra w kratkę, wydawało mi się, że będzie znowu lepiej, ale potem Griezmann znowu dwa mecze takie gra, w których praktycznie go w ogóle nie widać, więc z tym piłkarzem naprawdę jest grubo. No i moi drodzy, Erling Haaland, no gdyby on już grał w jednym z tych zespołów, to naprawdę byłoby wspaniale, ale aktualnie jest to piłkarz Borussii, więc jeszcze punktu nie ma, więc no bardzo ładna karta Norwega International Star, ale aktualnie się ten zespół nie liczy. I moi drodzy, jest kolejny punktem razem dla Bayernu Monachium. Dwa punkty mówiąc dokładnie, jest to oczywiście ze sprawą Jeroma Boatenga, więc już 4 bramki na koncie Bayernu, więc to jest aktualnie lider tego właśnie odcinka. Mamy też Marcusa Rashforda z Manchester United i jeszcze kolejna bramka Antoine'a Griezmanna. To jest coś niesamowitego, moi drodzy, co się dzieje w tym meczu, ponieważ naprawdę Antoine Griezmann ładuje bramkę za bramką. Lecimy dalej, więc aktualnie 4 bramki Barca, 4 bramki Bayern, więc te dwa zespoły są na ten moment na samym czele tego wyścigu po europejski tron. Lecimy dalej, teraz mamy Caceresa. Proszę bardzo, kolejna bramka Barcelona, to jest niesamowite, moi drodzy. Mówiłem jeszcze przed tym meczem, że no jeśli jakimś cudem Barca wygra, to najwyżej tak się stanie, ale mi się wydaje, że jak Barca wygra, to prędzej będzie klątwa niż takie jasnowidzenie, bo wydaje mi się, że po prostu to jest niemożliwe, ale zobaczymy, no wszystko jest w zasadzie możliwe, no. Jak jakimś cudem Koeman to wszystko poukłada, to kto wie, ale naprawdę będzie to bardzo ciężkie. Jedno z cięższych trenerskich zadań, jakie kiedykolwiek chyba futbol miał do zaoferowania. World Cup 66 to nas nie interesuje. Kolejna bramka. A nie, jednak nie. Myślałem, że to jest Manchester City, jest to tylko i wyłącznie Lulić dla Lazio Rzym. Mamy jeszcze tutaj bramkarza Boca Juniors oraz jeszcze mamy kolejną bramkę i tym razem jest to Liverpool za sprawą Anglika z Liverpoolu, no. Byłego oczywiście piłkarza Arsenalu, czyli nie kto inny jak Alex Oxlade-Chamberlain, The Ox, jak to się na niego mówi na wyspach. Lecimy dalej, moi drodzy, jest to bramkarz Manuel Neuer. I teraz pytanie, czy zaliczamy bramkarzy, czy nie. No musimy to zrobić, ponieważ byłoby to w innym przypadku po prostu nie fair. I czekam na rarkę, bo na ten moment chyba w tych dwóch boksach chyba tylko dwie rarki wypakowałem, więc to jest dość słaby wynik. Mam nadzieję, że jeszcze jedna wpadnie, bo w innym przypadku naprawdę byłoby wielka szkoda, byłoby rozczarowanie. Punkcik dla Bayernu numer 5, więc mamy oczywiście prowadzenie Bayernu, więc 5 punktów już dla zespołu z Bawarii. Lecimy dalej. Kolejny punkt i jest to pierwszy tym razem dla Paris Saint-Germain. Angel Di Maria, czyli członek jednego tego tria, oczywiście wraz do spółki z Neymarem oraz Kylianem Mbappé na karcie Time Machine, bardzo fajny piłkarz. Ja osobiście bardzo tego piłkarza lubię i cieszę się, że wreszcie się odbudował i znalazł formę. Liverpool logo niestety się nie liczy, ponieważ liczymy tylko piłkarzy. To jest coś takiego jak zarząd po prostu, więc no prezes oczywiście piłki do bramki raczej nie wpakuje. Lecimy dalej, mamy jeszcze Lisandro Lopeza i na końcu kolejna bramka dla Liverpoolu, trzecia, ale niestety są to tylko karty bazowe i w tym przypadku jest to kapitan, czyli Jordan Henderson, więc na ten moment mamy jeszcze bez gola dla Atletico Madryt, więc dawaj João Felix czy Suarez, dawajcie jakąś brameczkę, bo w innym przypadku Simeone raczej nie będzie zbyt zadowolony. Także lecimy, moi drodzy, dalej do kolejnej saszetki, zobaczymy, co wpadnie właśnie tym razem. Proszę bardzo, Bruno Valdez na karcie oczywiście nas nie interesującej, potem Marco Reus, legenda Borussii Dortmund, niestety też nas nie interesuje, na karcie bardzo ładnej, aczkolwiek, tak jak mówię, odkładamy ją od razu na boki. Proszę bardzo, czwarta bramka dla PSG, trzecia i czwarta dokładnie mówiąc, Idrissa Gueye, który zdobywa dublet na pozycji środkowego defensywnego pomocnika, więc naprawdę dość niespotykana sytuacja. Mamy też Carlosa Teveza, który grał Chociażby właśnie w Manchester City, ale on nas teraz też nie interesuje, ponieważ aktualnie jest to piłkarz Boca Juniors, Schalke 04, Guido Buchstar i na końcu, moi drodzy, jest pierwsza bramka Thomas Partey, piłkarz Atletico Madryt, więc na razie tylko Real Madryt nie zdobywa żadnej bramki jeszcze w tym meczu, więc naprawdę no dość ciekawa sytuacja. Zobaczymy, czy jeszcze królewscy się odblokują, bo czasu jest coraz mniej, a oczywiście saszetki uciekają. Mamy aktualnie jeszcze 5 paczek, więc jesteśmy na półmetku. Aktualnie prowadzi Bayern z 5 bramkami. Barca tych bramek ma, podliczmy jeszcze dokładnie, żeby być dokładnie. Barca tych bramek ma 5. Tak, 5, więc też 5, tyle co Bayern. No, lekko się zamotałem, dokładnie, więc po 5 bramek ma Barca oraz Bayern, 4 bramki PSG, więc to są tak teraz najlepsze zespoły. No kto by się spodziewał, że Barca będzie wśród tych najlepszych, ale no cóż. Zobaczymy. Lecimy dalej, moi drodzy, kolejna paczka i w tym przypadku mamy chociażby takiego oto piłkarza, jest to Lazari, piłkarz Lazio Rzym. Teraz mamy Juliana Brandta z Borussii Dortmund i proszę bardzo, jest Pavard, dwie bramki dla Bayernu, więc już 7 punktów ma właśnie zespół z Bawarii za sprawą właśnie prawego obrońcy z Francji. Lecimy dalej, teraz mamy trio z Atletico, niestety to się nie liczy, ponieważ mamy trzech piłkarzy, więc chociaż może, a wiecie co? No mówiłem, że karta specjalna. Dobra, damy punkt, no teraz trochę wiecie, zasady może aż takie dokładne nie było określone na początku tego odcinka, więc musimy się teraz trochę pomęczyć. Andre Onana i po raz kolejny bramka i tym razem jest to Alvaro Morata, tak naprawdę jest to piłkarz Juventusu, ale no tutaj w koszulce Atletico, więc muszę dać punkt właśnie dla Atletico, więc no prawdopodobnie strzelił sobie samobuja w meczu Atletico, Juventus kontra Atletico. No tak będzie, moi drodzy, taka jest, tak Panini nam tutaj przewiduje, więc mamy 4 punkty właśnie dla Atletico, a do niedawna jeszcze mieli 0, więc czekamy na pierwszy punkt Realu, czyżby jeszcze jakakolwiek szansa była dla Królewskiej, żeby się w tym meczu nawrócić? No zobaczymy. Przede wszystkim czekam na kartę Rare, bo to jest naprawdę coś, co było ciekawe. Teraz spontanicznie, moi drodzy, wprowadzę. Jeśli będzie karta Rare, to jest ona za 3 punkty, więc naprawdę będzie grubo. Więc jak wpadnie rarka, no to za 3 punkty. No jestem ciekaw. Quincy Promes, Ajaxu już nie ma w tej edycji Ligi Mistrzów. Mamy też Kamarę, zawodnika Marsylii. Proszę bardzo, Ajax Amsterdam po raz kolejny. Tym razem jest to Joel Veltman na karcie Time Machine. Lecimy dalej po raz kolejny, tym razem jest to karta Elite. Uwaga, Manchester City jest. Jest to Manchester City, jest to nie kto inny jak Riyad Mahrez i proszę bardzo, jest pierwsza bramka dla Realu, więc wywołam wreszcie ducha. Jest bramka dla Realu, jest to nie kto inny jak Thibaut Courtois, oczywiście piłkarz, który do niedawna jeszcze grał w Chelsea, ale teraz już jest to piłkarz ze stolicy Hiszpanii, więc lecimy, moi drodzy, dalej. Borussii Dortmund też nie uwzględniał, bo wydaje mi się, że ten zespół oczywiście potencjał ma ogromny, ale zawsze tam czegoś brakuje. Nie wiem, nie jestem w stanie do końca powiedzieć czego, ale zawsze brakuje czegoś, co potem decyduje o tym, że Borussia często odpada już we wczesnej fazie rozgrywek. Mamy tak, Torgana Hazarda, mamy Atletico po raz kolejny, więc już piąty punkt właśnie dla zespołu Simona, ale pierwsze miejsce dalej jest dla Bayernu, ponieważ Bayern ma tych punktów aż 7, więc no karty nie kłamią. Wydaje mi się, że oni doskonale wiedzą, że Bayern jest faworytem numer 1. Hiroki Sakai, piłkarz kiedyś w Bundeslidze i po raz kolejny Bayern Monachium 2 punkty, no te karty specjalne Bayernu po prostu się sypią niesamowicie, 9 bramek już dla Bayernu, w tym przypadku dwie bramki Coman, czyli gość, który to zwycięstwo Ligi Mistrzów dał właśnie No, rok temu i pytanie teraz, czy te dwie bramki nie przypieczętowały chociażby kolejnego triumfu, bo jeśli tak, to naprawdę Coman będzie no, absolutną legendą Bayernu, mimo że tak naprawdę patrząc ogólnie na jego cały pobyt, to nie był to jeden z takich głównych, najlepszych piłkarzy, ale te decydujące bramki w tych decydujących meczach sprawiają, że on jednak będzie na pewno zapamiętany bardzo długo na Allianz Arenie. Hector Herrera, piłkarz Atletico, zdobywa bramkę numer 6 dla tego zespołu, jeszcze Ederson, trzecia bramka dla Manchester City, więc patrząc tak, mam jeszcze dwie paczki do końca, 3 punkty ma aktualnie Manchester City, 4 punkty Paris Saint-Germain, mamy też oczywiście, uwaga, 6 punktów Atletico Madryt, mamy 1 punkcik dla Realu Madryt, więc no, umówmy się, raczej już tego nie nadrobią. Mamy 5 punktów dla Barsy, mamy 2 punkty Juventus Turyn, mamy też oczywiście tutaj, proszę bardzo, 9 punktów dla Bayernu, bo aż 4 karty specjalne plus jedna karta Manuela Neuera, więc 9 punktów dla Bayernu i 3 punkty dla Liverpoolu, więc moi drodzy, ostatnie dwie paczki. No jeśli ktoś, to chyba tylko Atletico będzie mogło jeszcze ten Bayern dogonić, ewentualnie Barca, jak się postarają, ale naprawdę będzie bardzo ciężko. Emocje jednak jeszcze nie opadają, bo zobaczymy. Oczywiście drugie miejsce, no będzie można powiedzieć, że drugie miejsce będzie po prostu finalistą tych rozgrywek, więc tak, mamy Maguire'a, lecimy dalej, Vinicius Junior, karta odwrócona. Czy jest to... O, właśnie, Real Madryt, Vinicius Junior, już prawie go odłożyłem na bok. Bramka na druga dla Realu, czy jest to karta specjalna? To jest napastnik, czy to jest napastnik Bayernu? Czy Barcy, czy kogo? Proszę, na pewno jest to Top Master. Proszę bardzo, jest to Robert Lewandowski, nie! Powtórka, no to jest niesamowite, jakiego ja mam pecha z tymi kartami, już po prostu <sighs> opanuję te nerwy, ale prawda jest taka, że to jest 3 bramki, hat-trick Roberta Lewandowskiego, co sprawia, że Bayern ma już tych punktów 12, więc umówmy się, już nikt tego trofeum Bayernowi nie odbierze, no. Nowy zwycięzca, Bayern Monachium, 12 bramek zdobyli, więc po raz kolejny zdominowali po prostu te rozgrywki, absolutnie. Mam jeszcze 2 punkty dla Liverpoolu, ale to już jest kompletnie bez znaczenia, bo to oni mają na ten moment tylko 5. Kylian Mbappé jeszcze zdobywa piątą bramkę dla PSG i na końcu jeszcze Fagner, więc no jakby to był Ronaldo, czy ktoś inny, czy Messi. Ale jest to Robert Lewandowski, więc moja powtórka, więc no patrząc ogólnie z punktu widzenia kolekcjonera naprawdę kiepski traf, ale patrząc dla kibiców Bayernu naprawdę traf bardzo dobry, bo on zapewnił definitywnie to zwycięstwo właśnie dla zespołu z Bawarii. Proszę bardzo, ostatnia saszetka, moi drodzy. I mamy tak, Florian Thauvin, piłkarz Marsylii, to się nie liczy. Mamy teraz jeszcze Lautaro Martineza na karcie oczywiście z Interu Mediolan. Lecimy dalej, teraz mamy kartę w trofii, to się nie liczy kompletnie. Barca jeszcze 2 punkty, więc już 7 punktów dla Barca, ale to jest kompletnie bez znaczenia, bo jeszcze tutaj mamy tak Luana, zawodnika Corinthians i na końcu jeszcze mamy piłkarza no reprezentacji Francji oraz oczywiście Marsylii. A nie, przepraszam, myślałem, że to jest Payet, ale jest to nie kto inny, jest to Jordan Amavi, moi drodzy, więc to jest ostatnia karta, więc jeszcze przeliczymy do końca, bo zobaczymy, może mi coś umkło, bo zobaczymy, bo warto na pewno sprawdzić, jakiś VAR, czy kogoś tam nie ominęliśmy przypadkiem, bo naprawdę to jest bardzo ważne, kto wygra Ligę Mistrzów w sezonie 2020-2021, ale z tego co widzę, kompletnie nikogo nie pominął, moi drodzy, więc Nie. Więc wszystko się, moi drodzy, zgadza. Manchester United oczywiście nie uwzględniałem, więc pierwsze miejsce Bayern Monachium za sprawą tak, trzech bramek Roberta Lewandowskiego na karcie Top Master oczywiście, dwie bramki Kumana, dwie bramki Pavarda, dwie bramki Boatenga, dwie bramki Alaba oraz jeszcze bramka jakimś cudem, nie wiem jak, może z karnego, może z wolnego, może po wybiciu piłki bramkę zdobył też Manuel Neuer, czyli 12 goli w fazie pucharowej, można tak powiedzieć w sumie Bayern Monachium. No i finalistą, czyli finalistą tej Ligi Mistrzów w tym sezonie była nie kto inny jak Barcelona, ponieważ mamy aż 7 oczek właśnie na koncie tego zespołu, bo dwie bramki Roberto, dwie bramki Griezmanna, czyli w sumie 4 i po jednej bramce jeszcze raz Griezmanna, Semedo oraz Lenglet, więc mamy finał właśnie między tymi dwoma zespołami. Trzecie miejsce zajęło Atletico Madryt z dorobkiem bodajże 6 punktów, a reszta się tak naprawdę kompletnie już nie liczyła. Także mamy tak, w taki sposób to wygląda, 4 bramki osobno i jeszcze dwie bramki tutaj, no trzej panowie się podzielą na dwie bramki, mianowicie Felix, Morata oraz Correa, więc w taki sposób, moi drodzy, to wygląda. Barca kontra Real, kontra Bayern, to jest finał Ligi Mistrzów, a wygrywa go nie kto inny jak Bayern Monachium, podopieczni Hansiego Flicka. No prawdopodobnie według Panini powtórzyli ten sukces i obronili tytuł. Widzimy się w kolejnych odcinkach, trzymajcie się, cześć!